Nie da się pomylić ich z innymi górami. Tatry tworzą w Polsce osobną krainę. Całe są parkiem narodowym, który powstał w 1955 roku. Docierając na południowe krańce województwa małopolskiego, podziwiać można nie tylko zapierające dech w piersiach widoki, ale też jeziora, jaskinie czy wciągające doliny. Wszystko to na powierzchni ponad 200 km2. Czas wznieść się na wyżyny i bliżej poznać Tatrzański Park Narodowy.
Jedyną w Polsce wysokogórską koleją linową wjechałam na Kasprowy Wierch. Nie sama, a z wieloma innymi żądnymi pięknych widoków turystami. Ekscytacja wzrastała z każdym metrem wznoszenia się w górę. Teraz sięgnęła zenitu. Spójrzcie tylko, jak tu pięknie.
To widoki dobrze znane Jarosławowi Rabiaszowi, absolwentowi Wydziału Leśnego Akademii Rolniczej w Krakowie, instruktorowi narciarskiemu. Z Tatrzańskim Parkiem Narodowym związany jest od ponad 30 lat. Nic więc dziwnego, że to właśnie on będzie pierwszym przewodnikiem Kingi. Obecnie pracuje w zespole badań i monitoringu, gdzie nie tylko obserwuje świat zwierząt, ale też organizuje m.in. akcje liczenia kozic. Czy zobaczymy je na Kasprowym Wierchu?
Co skrywa się za tą mgłą?
Mamy tutaj część Wysokich Tatr. W najbliższym planie możemy tu kościele zobaczyć. W dalszej części najsławniejszy chyba szlak w Tatrach, Orlą Perć.
Na Kasprowym Wierchu w ogóle chyba dużo się mówi o pogodzie.
Tak, no Kasprowy Wierch po pierwsze jest to górna stacja wyciągu narciarskiego, więc to narciarstwo zależy od pogody, bo tu nie ma sztucznego naśnieżania. Po drugie jest Instytut Meteorologiczny na samym szczycie. Jest to najwyżej położone w Polsce obserwatorium meteorologiczne, przez to ma najistotniejsze informacje dla całej Polski.
To miejsce pokochali zarówno meteorolodzy, ale także kozice. Dlaczego one się tutaj tak dobrze czują?
Kozice się dobrze czują w całych Tatrach, między innymi są tutaj, nie przeszkadzają im turyści, na szczęście.
Wkrótce odbędzie się wielkie liczenie.
Tak, mamy październik, mamy okres, kiedy zaczynamy liczyć kozice jesienią. Ma to za cel ustalenie wielkości populacji, liczymy oczywiście ze Słowakami razem z nimi, po to, żeby sprawdzić całą populację, nie tylko u nas. Kozice przechodzą przez granicę. W związku z tym musimy jedne i drugie policzyć w tym samym czasie.
Tak. Raz Polska, raz Słowacja, no wiadomo, mają ten komfort, że mogą sobie wybierać, decydować to, gdzie chcą po prostu spędzić troszeczkę czasu.
Tak.
To ile tych kozic było podczas ostatniego liczenia?
Na wiosnę nam się udało policzyć niecały 1000 kozic. Rekord, jaki mieliśmy tutaj w Tatrach, to było W 2018 roku wówczas udało się nam policzyć 1431 kozic w całych Tatrach.
No to trzymam kciuki za to, żeby może kolejny rekord padł już wkrótce i w ogóle za to wielkie wyzwanie, jakim jest to właśnie wielkie liczenie.